Pułapka. Nowy serial TVN pilnie strzeże on tajemnic. Kto w obsadzie? Stacja TVN szykuje nowy serial z gwiazdorską obsad. Pułapka pojawi się na antenie w jesiennej ramówce TVN. Widzowie, którzy licz na to, kreska E zobacz zwiastuny albo spoilery Pułapki będą zawiedzeni. Produkcja trzyma w tajemnicy fabułę, a Pułapka nazywa się najpilniej strzeżonym projektem TVN. Wśród aktorów, którzy zagrali w Pułapce jest tak gorące nazwiska jak Agata Kulesa, Joanna Kulig, Leszek Lichota i Cezary Łukaszewicz. Pułapka, o czym będzie nowy serial TVN? Akcja Pułapki będzie rozgrywa Basi w Warszawie i na Mazurach. Serial to kryminalna opowieść z wciągającymi zwrotami akcji, SK badaj casi z 6 odcinków. K-D odcinek będzie zamknięte historii. W trakcie emisji widz dostanie mokreska liwo rozwiązywania mrocznych tajemnic. W banie dlatego zabraknie zwiastunów i spoilerów Pułapki. Wszystko po to, by maksymalnie zbudowa napięcie. Pułapka, obsada, bohaterowie, kto zagra w serialu. Na planie Pułapki spotykaj się sami znani aktorzy: Agata Kulesza, Joanna Kulig, Marianna Kowalewska, Leszek Lichota, Krzysztof Pieczycki, Anna Smobowik i Cezary Łukaszewicz oraz Jacek Lenartowicz. Gwiazdy w swoich kontraktach maj zastrze kreska one, kreska e nie mog zdradza kreska adnych szczegółów dotyczących serialu pod rygorem kary finansowej. Pułapka będzie samodzielny produkcji TVN, opowiadaj c zamknij te historii, SK badaj c z 6 odcinków. Autorami scenariusza Pułapki s. Michał Godzic, znany z seriali Nanokreska E czy Julia, i Karolina Frankowska, Kryminalni, Komisarz Alex, Zamarzenia.
Reserem Pułapki jest Łukasz Palkowski, który odpowiada równie kreska za emitowano obecnie Diagnoz.